Hejka, z tej strony Nicolina i dzisiaj Wam pokażę moją wyprawkę do szkoły. Part trzy. Ym, ogólnie to mówiłam na, na mojej drugiej wyprawce, kiedy Wam pokazywałam, ym, że będzie na pewno trzecia, więc radzę obserwować, bo nie wiadomo, ale może będzie czwarta, bo jeszcze nie mam piórnika i jakiś tam kredek, więc no wiecie, warto obserwować i nacisnąć tutaj przycisk subskrybuj i tutaj łapkę w górę, a najlepiej jeszcze udostępnij. A ja zaczynam. Zaczynam od białej kartki bloku rysunkowego ze Stitchem. Druga to jest blok kolorowy. Proszę, jest kolorowy. Farbki z papugą i powiem Wam kolory od razu. Granatowy, zielony, niebieski, żółty, biały, czarny, brązowy, kremowy, czerwony, żółty, różowy, zielony, złoty i srebrny. Tutaj mamy z konikiem, plastelinę, nabój do pióra. Jeżeli mnie obserwujecie, to wiecie, że ja... To powinniście wiedzieć, że jak nagrywałam part dwa, to to było pióro. I do niego możecie teraz zobaczyć naboje. Zeszycik, proszę. Zeszyt do polskiego, tak? Do polskiego. Zeszyt nie wiem do czego. Zeszyt do historii. Zeszyt na zaś z konikami. Też na zaś. No to mam dużo jeszcze tych rzeczy, a kończy mi się czas. Więc jak ktoś, to będzie part jeszcze pięć, żeby dokończyć. Kolejny zeszyt. Pisaki, które świecą w ciemności, musiałam je wziąć. Kolejny zeszyt z pączkiem. Wiaderko na pióro. Pisaki, którymi można pisać po koszulce, musiałam też wziąć. Dobra. Zostały mi tylko dwie nożyczki. I zeszyt z konikiem. Musiałam go wziąć. To pa pa!